Dzień dobry ponownie. Dzisiaj kontynuujemy zderzenia sprężyste. Zapiszmy temat. Zderzenia sprężyste, rozwiązywanie zadań. Na lekcji poprzedniej wyprowadziliśmy wzory na współrzędne wektorów prędkości dwóch kul, które zderzają się tak centralnie i idealnie sprężyście. I szybciutko tylko przypomnę, właśnie wy macie to u siebie w zeszytach już, ale może ktoś będzie to oglądał spoza naszej szkoły kiedyś, bo przecież to zostanie na dłużej, więc to przypomnę tą lekcję poprzednią, to wyprowadzenie tych wzorów. Więc szybciutko, już bez komentarza. O, może powiększę, bo to indeksy są ważne jeszcze raz tu. Trochę tam techniki trzeba było użyć matematycznej i sprytu. I w ramkach są te dwa wzory na prędkość końcową pierwszej kulki po zderzeniu i na prędkość końcową drugiej kulki po zderzeniu. One są oznaczone U1, U2. Znaczy, to dokładnie tu trzeba dość powiedzieć właśnie precyzyjnie, że to U1 i U2 to nie są wartości prędkości, tylko współrzędne wektorów prędkości. I to dzisiaj będzie to istotne. Trzeba będzie wiedzieć, kiedy mamy do czynienia ze współrzędną, a kiedy z wartością wektora. No dobrze, więc te dwa wzory jeszcze dzisiaj wielokrotnie będę je pokazywał, bo będziemy je wykorzystywali, więc z tej lekcji poprzedniej już na dzisiejszej lekcji potrzebujemy tylko pierwszy wzór i drugi wzór. I trzeba będzie go dostosować do tych zadań. No dobrze, to później jeszcze pokażę. I zaczynamy od zadania 3.5, 3.4.5 ze strony 141 tego pierwszego zbioru Nowej Ery dla klas po gimnazjum. Który realizują program rozszerzony, tak? I przeczytajmy treść jak zawsze, żeby wszyscy mogli do tego dotrzeć. No to mamy to zadanie. Już ustawię, żeby było to widoczne. Kula o masie M zderza się centralnie czołowo sprężyście ze spoczywającą kulą o masie 2m, dwa razy większą. Oblicz, jaką część energii kinetycznej przekazuje pierwsza kula drugiej w wyniku zderzenia. Prędkość pierwszej kuli przed zderzeniem v01 równa się 2 metry na sekundę.
Czyli co tu wiemy? Nie znamy samych tych mas, tylko wiemy, w jakim one są stosunku, czyli ta masa druga jest dwa razy większa od masy tej pierwszej, czyli masa M1 to będzie M, masa M2 to będzie u nas 2M. Znamy jeszcze tą prędkość końcową, początkową tej kuli pierwszej, V01, tak oznaczyć, będziemy musieli się tylko stosować, 2 metry na sekundę i jeszcze wiemy, że ta kula druga spoczywała przed zderzeniem, czyli V02, gdybyśmy tak oznaczyli, jest równe 0. Albo V2 równa się 0 też można. No i zapiszmy te dane. I trzeba obliczyć, jaką część energii kinetycznej przekazuje pierwsza kula drugiej kuli. Trzeba dobrze rozumieć, o co oni pytają. Więc zaczynamy od tego zadania. Wypiszmy dane właśnie, że M1 to jest M, M2 2M. Niby nie mamy, to już nie są metry, tylko to jest ta masa, też nieznana nam, ale dla nas będzie istotne tylko, tam będzie stosunek tych mas we wzorze i to masa, przez którą wyraziliśmy masę M1 i M2, ulegnie później skróceniu. V01 to jest 2 metry na sekundę i V2 to jest 0. Tu narysujmy rysunek. Na początku ta kula druga spoczywa, czy V2 to jest 0. Masa tej kuli drugiej to jest 2m. Pierwsza kula ma masę m, porusza się z prędkością, a tu wektor jeszcze by się przydał, z prędkością V01 w kierunku tej, zderza się z nią sprężyście. No i pytają nas o, właśnie o co nas pytają? Pytają o to, jaką część energii kula pierwsza przekazała, w kinetycznej energii przekazała drugiej kuli. No właśnie, czym się charakteryzują zderzenia sprężyste? Że całkowita w układzie izolowanym, właśnie no to jest ten układ izolowany, gdzie tylko działają siły między elementami układu, energia kinetyczna na początku i na końcu będzie taka sama. Właśnie tym się charakteryzuje zderzenie sprężyste. No to znaczy, że taką energię, znaczy energia kinetyczna kuli drugiej jest równa 0. Po zderzeniu ta kula uzyska prędkość, a więc również energię kinetyczną, więc zwiększy swoją energię kinetyczną, ale skoro całkowita energia kinetyczna układu nie mogła ulec zmianie, no to znaczy, że ta kula pierwsza musiała stracić tyle samo energii kinetycznej, ile ta druga zyskała. Więc jak chcemy obliczyć, ile zyskała na przykład kula druga energii kinetycznej, to możemy obliczyć jej prędkość końcową i jej energię kinetyczną końcową, bo początkowa jest równa 0, no to energia kinetyczna końcowa tej kuli drugiej będzie mówiła nam o tym, ile ona otrzymała tej energii kinetycznej od kuli pierwszej. Ale można też w inny sposób zrobić.
Obliczyć energię kinetyczną kuli tej pierwszej na początku, energię kinetyczną tej kuli pierwszej na końcu. Jak z pewnością, skoro ta kula zyskała energię kinetyczną, to ta musi stracić, czy będzie się wolniej poruszała. I jak odejmiemy od energii kinetycznej początkowej tej kuli jej energię kinetyczną końcową, no to otrzymamy, o ile się zmniejszyła energia kinetyczna kuli pierwszej, a oczywiście o tyle samo się zwiększyła energia kinetyczna kuli drugiej. I my zrobimy tą drugą część zadania, znaczy w tej drugiej formie, ale w obu przypadkach można to zrobić w jeden sposób i w drugi. No to więc zaczynamy. No przede wszystkim musimy przypomnieć sobie wzory na U1 i 2, U1 i U2, czyli jeszcze raz pokazuję te wzory z tych ramek, czyli zapiszę za chwileczkę ten wzór, przepiszę go ten wzór i ten wzór. I będę dostosowywał ten wzór do tego naszego zadania i ten wzór drugi. Więc tu macie wzór na U1, przepisany ten wzór z ramki. No i właśnie co my teraz wiemy? I proszę uważać, że w tym wzorze to U1 to jest współrzędna wektora prędkości pierwszego ciała po zderzeniu. I również to V1 i V2 to też są współrzędne wektorów prędkości to ciała pierwszego przed zderzeniem, a to ciała drugiego przed zderzeniem. I więc my, jeżeli będziemy chcieli tu wstawić wartości prędkości, to pamiętajmy, że jeżeli wektor nasz jest zgodny z osią, to wartość, to w miejsce współrzędnej wstawiamy, znaczy wartość tej prędkości. Jeżeli wektor jest przeciwny do osi, to w miejsce współrzędnej wstawiamy minus wartość prędkości. I trzeba będzie to uważać. Więc my dlatego, bo już znamy rzeczywisty zwrot wektora V01, to wybierzemy tą naszą pomocniczą oś, względem której współrzędne będziemy tych prędkości określali, zgodnie z tą prędkością. Więc nasza ta oś pomocnicza jest w prawo skierowana, to znaczy, że współrzędne wektorów, które są prędkości, które są zgodne z tą osią, będą równe wartości tych prędkości, wartości danej prędkości, a współrzędne wektorów przeciwnych do tej osi będą równe minus wartości danej prędkości. No to na razie zobaczmy, co my wiemy w tym wzorze, o tym U1.
No, że prędkość V2 tej drugiej kuli początkowa, to jest to, jest równa 0, 0, więc ten wyraz drugi znika nam. A nasza prędkość V1, to jest współrzędna, w tym miejscu ma być współrzędna wektora V1, to patrzymy, wektor V1 to ma być współrzędna prędkości początkowej tej pierwszej kulki, czy to tu my znamy na razie wartość prędkości tej pierwszej kulki, ale ponieważ skierowaliśmy tą naszą oś pomocniczą, względem której współrzędne będziemy określać zgodnie z tym wektorem, no to współrzędna tego wektora jest równa wartości tego wektora, więc w miejsce V1 wstawiamy V01, czyli wartość, to już, a V01 jest już wartością tego wektora. No i w takim razie jeszcze, ponieważ o masach coś wiemy, że masa M1 to jest M, M2 to jest 2M, no to w miejsce M1 wstawiamy M, w miejsce M2 2M, tu wstawiliśmy również tu w mianowniku w miejsce M1 M, w miejsce M2 2M, no to tu było dość proste przekształcenie, M minus 2M to jest minus M, tu będzie 3M, czy mamy minus M przez 3M, M się skraca, wychodzi nam, tu oczywiście V01 zostaje, to będzie minus 1 trzecia V01. Widzimy, że rzeczywiście to, co tu uzyskujemy, to jest właśnie współrzędna wektora prędkości, bo co oznacza ten minus? To znaczy minus, czyli prawa strona jest ujemna, bo to jest wartość wektora, czyli dodatnia wielkość, to liczba dodatnia i tu jest jeszcze ten minus. Więc prawa strona jest ujemna, czyli współrzędna wektora tego U1, to znaczy jest prędkość końcowa, współrzędna prędkości końcowej tej pierwszej kulki po zderzeniu jest ujemna, czyli jest ten wektor U1 jest przeciwny do tej osi, czyli ta kulka po zdarzeniu będzie się poruszała w drugą stronę. A wartość tej prędkości będzie równa 1 trzecia V01, bo przy wartości dlatego ten minus pomijamy, tak? No ale mamy już tą współrzędną wektora prędkości końcowej pierwszej kulki. Teraz to samo robimy z kulką z drugą, czyli przepisuję ten wzór z ramki na współrzędną wektora prędkości końcowej drugiej kulki. Przepisałem. No i teraz co my wiemy? Że V2 to jest prędkość początkowa. Jest to widoczne to V2, czy nie jest widoczne? Słabo jest widoczne. O. Teraz będzie lepiej. To jest V2. Więc to V2 jest równe 0. V2 jest równe 0. No więc 0 razy cokolwiek to jest 0. No tu to 0 napisałem. Mogłem już opuścić, ale nie opuszczałem. Teraz plus 2m1v1, ponieważ v1 to jest Znaczy V1 to jest ta prędkość tak naprawdę, ona jest zgodna z naszą osią, czyli współrzędna tego wektora to jest równa wartości tego wektora, więc zamiast V1, czy współrzędnej wektora V1 wstawiamy plus V01, oczywiście plusa tu nie piszemy. Tu oczywiście jest M, nie ma tego, tu tak z rozpędu napisałem indeks, ale już zniknął tu. No i więc pierwszego wyrazu nie ma, zostaje nam 2m V01 przez 3m. Czyli i to m się skróci, zostaje 2 plus 2 trzecie V01. Co to znaczy? Że współrzędna prędkości końcowej drugiej kulki, czyli prędkości drugiej kulki po zderzeniu jest dodatnia, dodatnia i ma taką wartość, jest dodatnia, to znaczy, że kulka druga, co widzicie, nawet to jest oczywiste tu, będzie się poruszała zgodnie z tym zwrotem tej osi pomocniczej. I to jest oczywiste oczywiście, bo jak spoczywała wcześniej, to na pewno się w drugą stronę nie będzie poruszała. No i właśnie. I mamy tu dwie prędkości, U1 i U2. I można na dwa sposoby teraz obliczyć to, ile zyskała energii kinetycznej kulka druga, albo ile straciła energii kinetycznej kulka pierwsza. My zrobimy, nawet to jest wcale nie, to jest nawet trudniejsze to, co teraz zrobimy, niż określenie ilości energii, którą uzyskała kulka druga, ale tu troszeczkę komplikujemy sobie życie, żeby poćwiczyć. Więc chciałbym dowiedzieć się właśnie, jaką część energii swojej kulka pierwsza kinetycznej, kulka pierwsza przekazała drugiej. Jak to się oblicza? No, najpierw musimy obliczyć, ile energii kinetycznej straciła kulka pierwsza, bo tyle zyskała druga. Więc musimy obliczyć tą bezwzględną wartość zmiany energii kinetycznej kulki pierwszej. Ale jak chcemy wiedzieć, jaką część ta stracona energia stanowi jej energii początkowej, no to trzeba podzielić tą zmianę energii kinetycznej, bezwzględną wartość tej zmiany, przez energię kinetyczną początkową tej pierwszej kulki. Tu można by dawać ekin P na przykład, ekin początkowy 1 z numerem 1, ale ekin 1 to będzie oznaczało, że to jest u nas energia kinetyczna tej pierwszej kulki, ta początkowa jej energia kinetyczna. No to najpierw obliczmy to, co jest tu w liczniku. No to zmiana energii kinetycznej to będzie różnica tych energii. Zresztą wartość bezwzględną bierzemy to musimy odjąć od energii kinetycznej większej energię kinetyczną mniejszą, to większa będzie energia kinetyczna pierwszej kulki, ta początkowa, niż ta końcowa, bo ta pierwsza kulka straciła energię kinetyczną, bo część jej przekazała tej kulce drugiej. No to żeby obliczyć tą różnicę energii kinetycznych, musimy obliczyć energię kinetyczną pierwszej kulki początkową Początkowej właściwie to można by napisać tu w tym miejscu E kin 1P początkowe. To byłoby jeszcze, no to jak można, to dlaczego nie napisać? No to już jest napisane. O. No to najpierw to obliczamy energię kinetyczną pierwszej kulki początkową. No to jest wzór na energię kinetyczną, to jest masa razy prędkość do kwadratu, wartość prędkości do kwadratu przez 2. U nas ta wartość prędkości początkowej tej pierwszej kulki to jest po prostu to V01. No to już pierwszy wzór mamy. Energia kinetyczna pierwszej kulki, ale ta końcowa, no to jest masa tej pierwszej kulki razy wartość prędkości końcowej tej kulki do kwadratu przez 2. No my to U1 mamy. Jest ujemne, ale akurat w przypadku, to jest, bo to jest współrzędne, to U1 to nie jest